Cześć, nazywam się Jacek.
Cześć, jestem Paweł.
Razem pracujemy w firmie Hyena Overland i dzisiaj chcieliśmy Wam przedstawić zabudowę naszego projektu na Toyocie Hilux.
Tak, zabudowa została zbudowana przez nas na komputerze od podstaw, specjalnie pod ten samochód. Przy projekcie głównie skupiliśmy się, aby wykorzystać przestrzeń kamperową w tej zabudowie.
Tutaj generalnie skupiliśmy się na tym, aby cała ta zabudowa była sztywna, ale przy okazji maksymalnie lekka i po to właśnie używaliśmy programów trzy D, dzięki czemu mogliśmy policzyć sobie wagę całej zabudowy oraz wyznaczyć nawet środek ciężkości, co jest, to jest mega ważne gdzieś tam przy trawersach, tak, żeby to auto po prostu mając na, na sobie na pace całe, e, cały ten, całą tą zabudowę też, też po prostu było dalej sprawne i użytkowe w terenie.
Przy projektowaniu tej zabudowy skupiliśmy się na kilku aspektach. Na pewno jednym z aspektów była wytrzymałość tej zabudowy i nie chcieliśmy uzyskać zabudowy typu wydmuszka, która gdzieś przy pełnym jakimś offroadzie
Przy jakimkolwiek otarciu się, oparciu o drzewo po prostu może się uszkodzić.
drzewo tak, może, może się uszkodzić.
Dlatego zastosowaliśmy tutaj ściany, znaczy każda ściana w tej zabudowie, prawda, tutaj z czterech ścian, Jest też, jest też budowana na zasadzie takiego przestrzennego monokoku.
Z osobną ścianą.
W ten sposób ona już sama w sobie jest sztywna, nie jest wspomagana żadną jakąś dodatkową ramą, po to, żeby właśnie też jej waga była mniejsza, ale sama jej konstrukcja powoduje to, że ona jest jakby przy niskiej wadze jest odpowiednio sztywna.
Dokładnie szukaliśmy tego balansu między wagą a, a wytrzymałością e, tej zabudowy.
Między wytrzymałością a wagą, dokładnie. No i myślę, że nam się to po prostu udało.
Tak, no celujemy, żeby ta zabudowa była na lata, nie na jeden rok, e, więc, więc e, dokładnie, żeby była na pewno wytrzymała.
Podstawowa wersja tej zabudowy waży około dwieście pięćdziesiąt kilogramów, natomiast tutaj przy tym zestawie dołożyliśmy choćby na przykład uchwyt na koło.
Tak.
On sam, wiadomo, ze względu bezpieczeństwa wytrzymałościowych waży około trzydzieści kilogramów, jest to uchwyt stalowy, zawieszony na dwóch unibalach, no ale wiadomo, musi prze-, przenieść ze sobą dosyć duże koło. E, Poprzez to musieliśmy tak samo wzmocnić całą tylną ścianę, która normalnie w zabudowie e, tych wzmocnień stalowych by nie miała, ale tutaj ze względu na to, że jest ten uchwyt na koło, też tam zostały dołożone stalowe elementy. Zostały też dołożone tutaj wyposażenie gullwingów, e, wsuwany stolik aluminiowy, który później Wam pokażemy, e, prysznic.
Prysznic.
Mm, e, i to wszystko waży razem w kupie w granicach trzystu do trzystu dziesięciu kilogramów. E, ale mówię, jest to już taka pełna zabudowa, prawda?
Podstawowym elementem każdej zabudowy to na pewno okno Gullwing. Tutaj w tej wersji okno zostało wyposażone we wnękę. Oczywiście można sobie indywidualnie wyposażyć te okno. Jest również to opcja. Może być otwarte okno Gullwing, może być z wnęką, może być połowa wnęki. Pod Gullwingiem mamy szynę Airline. Oczywiście nie muszę tego przedstawiać. Jest to super rozwiązanie i pewnie ogólnie przydatne. Przy budowie tej zabudowy staraliśmy się, aby część elementów było łatwo wymiennych i ogólnodostępnych, czyli przy gdzieś jesteśmy na wyprawie, coś się uszkodzi, można ten element łatwo wymienić i jest dostępny w każdym sklepie. Na przykład siłowniki tutaj akurat. Również w tej zabudowie zastosowaliśmy naprawdę wysokiej jakości zamki, na tym nie oszczędzaliśmy. Są one wodoszczelne, również odporne na kurz. Także myślę, że tutaj wyprawa gdzieś na pustynię do Afryki, Maroka nie będzie przeszkadzała. Również bardzo dobrej jakości mamy uszczelki, więc Gullwing jest na pewno szczelny i będzie się fajnie sprawował. Jesteśmy z drugiej strony samochodu. Tutaj mamy Gullwing, który jest otwarty i będzie zabudowywany w przyszłości przez właściciela zabudowy. Ta zabudowa została wyposażona w ramię na koło zapasowe.
Jest to fajne rozwiązanie. Oczywiście mamy łatwy dostęp do koła przy wymianie. W ramieniu zastosowaliśmy bardzo mocny zamek. To są kwestie bezpieczeństwa, tutaj też nie ma co oszczędzać. Jest to taki muskularny z pistoletem, ze spustem, także na pewno się nie otworzy podczas jazdy. Może otworzę to ramię, pokażę, jak to wygląda. Teraz od środka. Więc tak. Ramię jest zamontowane na siłowniku, także na pewno nie spadnie, na nas i się nie zamknie. Ramię to jest zakotwiczone w dwóch punktach, na bardzo solidnych unibalach. No dzięki temu oczywiście może przenieść duże siły. Również zastosowaliśmy wzmocnienia w panelach. Oczywiście bardzo nam zależało, żeby to ramię było dobrze zamocowane, bo tylna ściana jest aluminiowa, ale dzięki temu, tak jak to jest rozwiązane, można śmiało jeździć po tarkach i naprawdę nie będzie się nic działo z tym kołem i również powinno przetrwać lata. Zabudowa jest wyposażona w centralne wejście tylne, które jest podnoszone do góry. Ja już otworzę, pokażę, jak to wygląda. Tutaj proszę. I tak, myślimy, że jest to fajne rozwiązanie, bo jednocześnie może to służyć jako zadaszenie, a jednocześnie jest bardzo łatwy dostęp do zabudowy przy wchodzeniu i wychodzeniu. Tak jak wspomnieliśmy, te zabudowy mogą być doposażane w różne akcesoria. Tutaj mamy na przykład stolik kempingowy, który jest w bardzo fajnym miejscu i wiemy, że nie można się rozłożyć na kempingu bez stolika, ale z kolei duży stolik to jest problem, żeby go przechowywać, nie wiadomo gdzie go włożyć. Tutaj oczywiście mamy fajne miejsce i wykorzystaliśmy, także nie przeszkadza on. Jest bardzo łatwy w pakowaniu, rozkładaniu i, i chowaniu go. Tutaj pokażę, jak go można wyciągnąć. Oczywiście jest też zabezpieczony, tak aby nam nie wyleciał podczas jazdy. Tu zastosowaliśmy ze stali nierdzewnej ślizgi, także się nie rysuje. Już go wyciągamy. Stolik ma również zabezpieczenia. Jest na, nogi są na siłownikach gazowych. Stolik jest naszej produkcji. Tutaj zastosowaliśmy em, plate aluminiowy, natomiast cała rama, nogi wykonane są ze stali. Jest to dosyć mocna konstrukcja. Stolik jest dostępny do zakupienia u nas na stronie internetowej. Może być on doposażeniem również bagażników dachowych, które są w naszej produkcji. Kolejnym dodatkowym elementem w tej zabudowie jest stopień, który zastosowaliśmy. Jest on również idealnym miejscem na zamontowanie świateł. Tutaj mamy światło stopu, tutaj mamy światła robocze, idealne do cofania lub do, w czasie kempingu.
E, Stopień oczywiście ułatwia wchodzenie i wychodzenie z namiotu. Konstrukcja zabudowy umożliwia zamontowanie L E D a. Dzięki temu, że jest zamontowany pod zabudową, jest oczywiście chroniony. Jednym z dużych atutów tej zabudowy jest to, iż jest ona cicha podczas jazdy i daje to ten komfort, nie ma żadnego dudnienia, nie ma świszczenia. Na pewno przy długich podróżach jest to duży atut takiej konstrukcji. Nasz namiot ma wymiary wewnętrzne metr trzydzieści na dwa trzydzieści długości, ale głównym naszym założeniem było to, aby on się bardzo wysoko otwierał i żeby zniknął ten efekt klaustrofobii w środku i była większa możliwość egzystowania w tym namiocie. Więc on tak w środku ma wysokość w szczycie metr siedemdziesiąt. Musieliśmy zastosować bardzo mocne siłowniki. Dzięki tym siłownikom możemy również wyposażyć namiot w solary, panele, które mogą być zamontowane na dachu. I również są to siłowniki przeznaczone na lata. W tym wypadku na namiot zastosowaliśmy materiał typu Sunbrella. Ma on wysoką gramaturię czterysta gram oraz bardzo dobrą przepuszczalność. Namiot posiada dwa okna wentylacyjne z moskiteriami oraz główne wejście. W środku znajdują się schowki wewnętrzne oraz panel, który my, można wyposażyć w kontrolę, do kontroli świateł zewnętrznych lub wewnętrznych. Zastosowaliśmy tutaj folię Alufoxa pięć milimetrów oraz piankę kauczukową trzydzieści milimetrów, aby zapobiec nagrzewaniu się namiotu wewnątrz, co oczywiście ułatwia również egzystowanie w namiocie i nie daje tej wysokiej temperatury podczas, podczas kempingowania, podczas jego użytkowania. Ta wersja namiotu została wyposażona w podłogę, która jest dzielona na dwie części. Czyli mamy tutaj krótką część, właśnie prezentuję, jak się ona otwiera, i dzięki temu ze środka możemy wejść do namiotu i sobie ją zamknąć od drugiej strony i jesteśmy w namiocie. Również tutaj podłoga jest podnoszona. Dzięki otwieranej podłodze w namiocie mamy tutaj niesamowitą przestrzeń i w szczycie ona ma trzy metry, więc jest naprawdę wysoko. Jest to bardzo przydatne. Jak widzicie, teraz sobie siedzę w części sypialnej, do której mogę się tak naprawdę dostać z dołu zabudowy lub z zewnątrz przez drabinkę. Tak jak mówię, dzięki temu, że podłoga jest dwudzielna. Teraz jestem w części zabudowy i podnosząc te łóżko Do góry tak naprawdę otwieramy sobie przestrzeń zabudowy i tutaj miejsce do egzystowania. Na wyposażeniu tej zabudowy mamy zintegrowany prysznic, kabinę prysznicową, e, która, której ramiona są wbudowane e, w część namiotu. E, dzięki temu, co chcieliśmy uzyskać, e, budując takie rozwiązanie, prysznic nie wystaje poza obrys namiotu i naprawdę jest chroniony i ciężej go uszkodzić. E, tutaj zaprezentuję, jak się otwiera. Jest to oczywiście bardzo prosty proces. Tutaj sobie otwieramy. Proszę. Prysznic nam się otwiera. Ramiona są na siłownikach gazowych. W ścianie Gullwinga zastosowaliśmy gotowy moduł prysznicowy. Tutaj go zaprezentuję. Proszę, mamy tutaj regulację ciepłej i zimnej wody, włączenie i tutaj połączenie ze słuchawką prysznica. W tym roku chcemy się skupić na produkowaniu zabudów i rozwijaniu tego typu produktów. Niedługo powinny pojawić się informacje na naszej stronie internetowej w w w kropka hyena overland kropka com. Również możecie nas znaleźć na social mediach, Instagram Hyena Overland lub na Facebooku grupa Hyena. Tam też wrzucamy trochę takie insight z projektów, jak to budujemy, więc możecie się troszkę więcej dowiedzieć, jak ten proces budowy wygląda. Ten projekt był dużym wyzwaniem dla nas, jednak myślę, że udowodniliśmy, że się nie boimy wyzwań i czekamy na kolejne. Na pewno nie będziemy bali się zbudować takiej zabudowy do różnego typu pick-upów. Jest to dla nas na pewno przyjemność budowania czegoś takiego, ale również ciężka praca.
Ale i ciężka praca.
E, Tutaj budowanie zabudowy tej na Toyota Hilux zajęło nam około, można powiedzieć, skomasowanego czasu dwa miesiące. Oczywiście tutaj pewne zmiany powstały w czasie projektu, więc troszkę się to rozciągnęło w czasie. Jednak myślę, że realny czas budowy takiej zabudowy to jest około dwa miesiące. Wszystko też zależy od specyfikacji i możliwości pomiarów, powiedzmy, samochodu, na który będzie taka zabudowa budowana. Ale na pewno jesteśmy elastyczni i na pewno staramy się, aby taka zabudowa była najwyższej jakości. Nie chcemy tutaj szczędzić środków. Jeżeli ma się nawet przedłużyć termin realizacji, a jakość ma być podniesiona, to na to stawiamy. Więc tak jak wcześniej wspomniałem, chcemy, żeby te zabudowy były na lata i one nas reprezentują, naszą firmę. Jeżeli będą jeździć po świecie, to muszą być w takim stanie, jak zostały zbudowane.
Tutaj przy okazji kręcenia tego filmiku chciałem szczególnie podziękować Właścicielowi auta, Tomkowi, który udostępnił na ten samochód, abyśmy mogli się zareklamować. I też, umówmy się, no, był to człowiek też cierpliwy, który pozwolił nam to zbudować i zaufał nam, za co szczególnie mu dziękujemy.
Jeżeli więcej chcecie się dowiedzieć o tej zabudowie, śledźcie, wejdźcie na naszą stronę internetową lub śledźcie naszego Instagrama. Tam pojawi się wkrótce więcej informacji, e, pełna specyfikacja, waga, czas realizacji, em, dokładnie cena, więc y, zapraszamy Was na tą stronę.
Cena.
Na pewno w tym roku chcemy się skupić na produkcjach takich zabudów i jesteśmy otwarci e, również na Wasze jakieś sugestie e, i propozycje i zapraszamy do kontaktu.